W szpitalu zaczęłam robić, żeby sobie szybciej czas spędzić i takie powstało hobby. Już bawiłam się kolorami. To jest twarz narysowana przeze mnie. Przypomina ona twarz mojej córki. To jest obraz narysowany przeze mnie i wyszyty. To jest moja córka Agnieszka z wnuczką Wiktorią. Wiktoria jak ma 6 lat. Robiłam wszystkim takie zakładki. Kreski morawek, bo cała pasja zaczęła od jej prac. Robię na święta bombki dla uniwersytetu na Wigilię w takiej postaci, że się spędza miło czas, szybko i fajna zabawa, bo coś wychodzi.